Witajcie, moi drodzy, Kaczmar z tej strony Geek Factor. Witam Was w odcinku, w którym opowiem Wam o kolejnym dodatku kampanijnym do gry Marvel Champions. Tutaj opowiem Wam o dodatku Sinister Motives. Teraz jest to dodatek, który dostałem do zrecenzowania od wydawnictwa Rebel, który jest oficjalnym dystrybutorem Marvel Champions w Polsce. I jakiś czas temu już mówiłem, że podjąłem współpracę z Rebelem, że dostaję od nich dodatki do Rebela, do Marvela po to, żeby Wam o tych dodatkach poopowiadać. No i teraz tak. Dodatek Sinister Motives, bardzo czekałem na ten dodatek z bardzo prostego powodu. Ewidentnie już nie musiałem nic więcej wiedzieć, wystarczyło usłyszeć nazwę i zrozumieć nawiązanie do Sinister Six, czyli do paczki sześciu złoczyńców Spidermana, z którymi zmierzył się w komiksach. A Spider-Man jest jedną z moich absolutnie ulubionych postaci. Jest moją ulubioną postacią z komiksów z dzieciństwa. Jak byłem mały, to czytałem komiksy Spider-Man, Superman, Batman i troszkę X-Menów. Komiksy przestałem czytać w sumie gdzieś tam w okolicach 14 roku życia, całkowicie nigdy do nich nie wróciłem, a potem jakby moje zainteresowanie Marvelem się pojawiło w ramach jak pojawiały się kolejne filmy, nie wspominając już o MCU. Ale jak teraz sobie myślę o postaciach z komiksów, które uwielbiam, no to moją ulubioną teraz jest Batman, ale jak byłem młody, to bezapelacyjnie był to Spider-Man i każdy jego komiks czytałem z wypiekami i serial animowany uwielbiałem. Naprawdę po prostu gościa uwielbiam. Na ostatnim Spider-Man No Way Home miałem po prostu łzy szczęścia w oczach. Do tego stopnia, że ten film jest numerem 1 dla mnie, jeśli chodzi o filmy zeszłego roku i bardzo wysoko, <laughs> jeśli chodzi o filmy komiksowe w ogóle, powiem szczerze. No więc jak zobaczyłem Sinister Motives, więc wiedziałem, że będzie to Spider-Man, będzie to skupione wokół Spider-Mana, to się strasznie zajarałem. Oczywiście wiedziałem, że to nie będzie Peter Parker, no bo Peter Parker był w zestawie podstawowym, no ale też nie trudno było się domyślić, że będzie to Miles Morales. Miles Morales, postać, którą uwielbiam, jest naprawdę świetny, uważam. Bardzo mi się podoba, jak wprowadzono Milesa Moralesa do tego świata. Podoba mi się to, bo wiecie, na pewno zauważyliście, że jest ostatnio moda na wprowadzenie trochę różnorodności do świata zarówno komiksów, jak i do świata filmów. I czasami, moje zdanie prywatne, jest to robione w taki trochę dziwny sposób, na zasadzie nie, że tylko, że na zasadzie wprowadzamy postać, która jest po prostu kopią oryginalnej postaci, ale na przykład jej wersją kobiecą albo innego koloru skóry. Albo na przykład nie dość, że nie wystarczy im wprowadzenie nowej postaci, nowej, fajnej postaci, dodatkowo czują jakąś potrzebę sprowadzenia tej postaci, która była dotychczas, tak w dół. Nie jestem fanem czegoś takiego. Uważam, że można zachować oryginalną postać ze wszystkimi jej zaletami, pozostawić ją tym kozakiem czy kozaczką, którą była, Ale i dodatkowo wprowadzić nową postać, która jest po prostu ciekawa sama w sobie i zapracowuje na szacunek i sympatię sama w sobie. I uważam, że dokładnie tak się stało, przynajmniej dla mnie tak się stało z Milesem Moralesem. Uważam, że po prostu nie ujmując nic Peterowi Parkerowi, pojawił się nowy dzieciak, nowy chłopak, który zresztą uważał Petera Parkera za swojego rodzaju idola, za Spidermana trochę za swojego rodzaju idola, który w wyniku jakiegoś tam wypadku sam otrzymał takie, a nie inne umiejętności. I nie otrzymał ich kropka w kropkę takie same, otrzymał coś nowego, nowe umiejętności, których oryginalny Spider-Man nie miał. I na przykład w grze Spider-Man Miles Morales na PS4 pracuje na początku trochę z nim, a potem pracuje sam, a teraz ma być kolejna część Spider-Mana na PS4, gdzie będą działać razem. I mam nadzieję, że to będzie couch co-op, bo wtedy będę mógł sobie zagrać z młodym. Więc naprawdę i Spider-Man Uniwersum bardzo ciekawie wprowadził do naszej świadomości Milesa Moralesa jako takiego i uważam, i dlatego mówię, ja patrzę na Milesa Moralesa jak na wzór tego, jak fajnie można wprowadzić odrobinę różnorodności do świata komiksów, do całego tego światka. Bo osobiście uważam sam pomysł wprowadzenia odrobiny różnorodności do tego wszystkiego za absolutnie bardzo dobry. Różnorodność jest zawsze dobra. I tylko właśnie róbcie to tak jak z Milesem Moralesem, a nie chcę się tu krytykować teraz innych takich rzeczy, chcę się skupić na rzeczach pozytywnych. Więc tak, i teraz przy tym dodatku, a jeszcze jedna rzecz słowem, <laughs> no nie, bo to długi wstęp strasznie. Słowem wstępu jeszcze chciałem tylko powiedzieć, że oczywiście jest bardzo prężnie, bardzo fajnie działająca grupa na Facebooku Marvel LCG Polska, którą steruje mój kolega Łukasz. Bardzo serdecznie polecam zajrzenie tam na grupę. Ostatnio ja tam musiałem zajrzeć i dowiedzieć się paru rzeczy o sobie i swojego intelektu, ale nieważne, to o tym powiem wam za chwilę. Porozmawiajmy o tym dodatku. Nie będę tutaj robił żadnego ujęcia na stół z zasadami, ponieważ tutaj nic się nowego, jeśli chodzi o zasady, takiego nie pojawia. Każdy złoczyńca tak naprawdę działa w sposób w miarę dla nas zrozumiały. To, co jest tutaj nowego, tak naprawdę jest taki tor reputacji, gdzie na koniec każdego scenariusza sprawdzamy, ile mamy side schemes jeszcze do rozegrania, ile mamy, czy mamy jakieś żetony zagrożenia na głównym schemie i tak dalej, i tak dalej. Za każdą nam rzecz, która jest tutaj na dole wyliczona, zaznaczamy sobie, prawda, punkciki na tym torze. No i teraz im więcej punkcików mamy, tym dostajemy jakiś tam boost, tak, jakiś tam coś dodatkowego, co nam ułatwia grę. Ale też niestety dostajemy też trochę złego, też ułatwiamy trochę grę naszym złoczyńcom, bo czują się przez to, że my mamy taką fantastyczną reputację i ludzie nam pomagają, złoczyńcy czują się bardziej zmotywowani, żeby jeszcze bardziej nam dokopać i tak dalej, więc i my dostaniemy trochę ułatwienia, ale oni też trochę tego ułatwienia dostają, więc gdzieś tam się to ma wyrównywać.
I teraz tak, mamy, i teraz będzie trochę spoilerowo, aczkolwiek nie będę za bardzo wchodził w spoilery, będę tak no, spoilerowo będę mówił, kto jest złoczyńcą w każdym scenariuszu, a to są rzeczy, które można by zobaczyć po prostu czytając, patrząc na karty, nie zagłębiając się w to, co się tam dzieje. Więc w pierwszym scenariuszu walczymy z Sandmanem, po którego pokonaniu spotykamy się z Venomem i walczymy z nim. Venom, jak jest pokonany, do nas dołącza i walczymy z Mysterio. Po tym, jak kończymy walkę z Mysterium, pojawia się Sinister Six. Walczymy z całą szóstkę. Walczymy z... Mamy Doktora Octopusa, mamy Electro, mamy Hobgoblina, Kravena, Scorpiona i Sempa. I na koniec walczymy z Venom Goblinem. To jest Green Goblin, Norman Osborn, który po prostu przejął część symbiotu i po wyniku różnych eksperymentów i połączeniu się z symbiotem z Venoma zamienił się w taką mieszankę Venoma z Goblinem. Brzmi to bardzo ciekawie. Nie wiem, czy to jest oparte na jakimś komiksie, bo no mówię, no przestałem te komiksy czytać gdzieś tam w wieku 14 lat, ale no generalnie pomysł jest ciekawy. Mało tego, nie wiem, czy widzicie teraz, założyłem koszulkę z postacią, której się nie mogę doczekać, żeby się pojawiła w Marvel Champions. Uważam, że Deadpool byłby świetny na kartach Marvel Champions. Myślę, że mówiłby do nas z kart, wiedziałby, że jest grą, bo to jest Deadpool, więc on musiałby łamać czwartą ścianę na zasadzie weź zagraj mnie razem z tamtą kartą. Deadpool byłby idealny, mam nadzieję, że pójdą po rozum do głowy i nie jakieś, no z całym szacunkiem, tak, Ironheart spoko, Nowa spoko, ale dajcie nam, mamy jeszcze tyle kozackich postaci i bardzo i fajnie byłoby się nimi pobawić. No dobra, słuchajcie, przy tym dodatku zrobiłem coś innego. Po każdym kampanijnym, po każdym scenariuszu nagrałem takie podsumowanie, jak mi poszło. No i teraz tak, Sandman był w miarę prosty, zobaczmy, co się działo po Sandmanie. Zakończenie scenariusza pierwszego, Miles Morales, 10 zdrowia, chyba nie powinien mieć 10, mogę mieć max 9, nieważne, to by się skorygowało, bo to się wydarzyło przed chwilą. Jeden wyczerpany Eli, ale już przy końcówce. Karty takie sobie, za dużo by w tej rundzie nie zdziałał. Peter Parker wyczerpany, Nick Fury i tak by teraz zniknął. Jak się ma main scheme? No więc mamy 12 do 18 nam zostało, jeszcze troszkę, więc tak szybko byśmy nie zniknęli. Peter Parker ma z kolei 8 z max 10, więc też jest w dobrej formie. On teraz zaczyna, ponieważ jest pierwszym graczem, zaczyna jako pierwszy gra w tej następnej rundzie na Sandmanie. 4 znaczniki. Sandmanowi zostały już Sandman drugi, nie gram eksperta, bo nie. I zostały mu 4 punkty życia, a Spider-Man wchodzi, Peter Parker wchodzi z event za 3. Wydaje sobie 3 takie, pyk i event Deal 8 damage, bo po co tylko pokonać, jak można poniżyć. Sandman pokonany. Więc powiem wam tak, z Sandmanem nie było nic wyjątkowego. Tak naprawdę w moim odczuciu był to po prostu kolejny czarny charakter, którego trzeba było ubić. On tutaj wchodził z jakimś environment do gry, ale powiem szczerze, za bardzo ten environment mi krwi nie napsuł i na spokojnie sobie po prostu z nim poradziłem. Ja gram na standardzie, żeby sobie życie ułatwić. No i dobra, i potem przechodzimy do Venoma. Venom zaczął się obiecująco, bo pojawił się environment Bell Tower i tutaj po prostu trzeba było czyli ta wieża dzwonnicza i trzeba było tam do tej wieży się go, że tak powiem, no co Jezus Maria, zaciągnąć, żeby, no wiadomo, co wiemy, co w komiksach się stało z Venomem, jak był w wieży dzwonniczej, żeby ułatwić nam pokonanie go. No i zobaczcie, czy ja tego potrzebowałem. Rozgrywka numer 2 przeciwko Venomowi. Ponownie ja się nie bawię w eksperty, bo nie jestem w tę grę na tyle dobry. I tutaj poszło mi nawet nieźle, muszę powiedzieć. Okazała się ciocia May bardzo sympatycznym supportem, dosyć takim konkretnym, muszę powiedzieć, bo w sumie za jeden zasób, to za każdym razem, kiedy jest alter ego, wystarczy ją wyczerpać i 4 obrażenia leczy. To jest dużo. To jest naprawdę dużo, bo praktycznie Peter Parker skończył grę z 10 zdrowia i nie korzystałem ani razu z zdolności Recover. Więc całkiem nieźle. Nie skorzystałem w ogóle z tego Bell Tower, powiem szczerze. Nie było potrzeby. Udało mi się fajnie tutaj skombować różne właśnie te karty, które zdobyłem w nagrodę za poprzednie. Różnych allies mi się udało fajnie zdobyć i tutaj te wszystkie umiejętności Milesa Moralesa odpalać. Więc tak de facto no, sprzedawałem dosyć konkretne plaskacze samemu Venomowi. No Miles trochę bardziej ucierpiał, ale też nic strasznego. Udało mi się go w trakcie jeszcze podleczyć. Więc no tutaj tamte dodatkowe rzeczy udało mi się też usunąć. Słuchajcie, zaczyna mi się sprawdzać taktyka jak w Aeon's End. W Aeon's End zawsze jak gramy, to jest tak, że usuwamy najpierw tych popleczników, a dopiero potem skupiamy się na głównym Nemesis. I ja zaczynam tutaj też pomału tak grać, że ignoruję całkowicie, znaczy nie całkowicie może, ale ignoruję w miarę główny czarny charakter, a skupiam się na threat, na side schemes i na różnych minionach. I jeżeli mi się to uda skombować dobrze z kartami, to wtedy właśnie to ładnie z innymi kartami, to potrafię przy okazji też czasami fajne ciosy sprzedać głównemu czarnemu charakterowi i to tak jakoś działa. No więc Venom pokonany, poszło całkiem ładnie. Dziękuję. No właśnie nie potrzebowałem tego <laughs> tak naprawdę. No mówię, no tutaj nie było to zbyt trudne. Nie było to tak totalnie łatwe, trochę musiałem się tam napocić i nakombinować, ale generalnie koniec końców Venoma udało mi się pokonać, nie zaciągając go właśnie do tej wieży. No i potem pojawił się Mysterio. No i teraz Mysterio jest fajnym czarnym charakterem z filmu, z Spider-Man Far From Home w roli w wykonaniu Jake'a Gyllenhaala. No i co się stało na koniec mojego spotkania z Mysterio?
I zakończyliśmy walkę z Mysterio. Ja chyba pomału zacznę flirtować z graniem na trybie Expert, ponieważ znowu go rozgromiłem i <laughs> tak się składa, że podobnie jak w poprzednim scenariuszu, Peter Parker zakończył na 10 punktach życia, a Miles Morales na 5. Tylko tak, no powiem szczerze, że tutaj się ładnie udało. Głównie dlatego, że tutaj miałem naprawdę dużego farta, jeśli chodzi o dociąg kart. Mysterio wrzuca nam różne brzydkie karty do naszej talii i na szczęście żadna z nich jeszcze mi nie wyszła, co by mi tam jakoś utrudniło życie. Ale też nie było jakoś tak super łatwo. No generalnie jeden i drugi miał trochę allies i jak widzicie został tylko jeden na sam koniec. Ale za to jaki fajny Dam Dam Dugan, który po prostu swoimi dwoma atakami zadał łącznie 8 obrażeń, bo mogłem wyczerpać tę kartę Shield. Tu Fred się udało mi dwiema chyba fajnymi kartami wydarzeń dosyć mocno ograniczyć, ale niewiele brakowało, abyśmy przekroczyli w pewnym momencie. No i tak ogólnie powiem szczerze, to nie, Mysterio nie był jakiś taki super trudny. On robi jakieś takie turbo upierdliwe dodatkowe rzeczy, które trochę wkurzają, ale dramatu nie ma. No i jednak tutaj w pewnym momencie mi weszły dwie tury pod rząd, mi weszła ta karta, plus jeszcze Haymaker mi wszedł. Haymaker to jest... Malwina próbuje. Haymaker to jest też fajna karta, bo razem właśnie z Swinging Web Kick, czy jak to się tam nazywa, dobrze powiedziałem? Tak, Swinging Web Kick i Haymaker. No to razem mi to dało ładną ilość obrażeń, tak, dzięki temu jeszcze, że miałem tą kartę, które dawały dwa zasoby dla jednej, więc poszło bez większego problemu i nie przesunęliśmy, nie z kim nie wszedł na drugą kartę, więc no jakoś to idzie, no. I powiem wam, Mysterio mnie rozczarował, bo on po prostu się okazał wstępniakiem do kolejnego scenariusza i sam w sobie nie zrobił nic, co naprawdę... Mysterio ma naprawdę potencjał i nawet moim zdaniem Far From Home nie wykorzystał w pełni potencjału Mysterio. I uważam, że pamiętam, że jak grałem w grę na PC-ta dawno temu, tam Mysterio był fajny, tam konkretnie, że tak powiem, trzeba było się namęczyć, żeby z Mysterio wygrać. I jakby bardzo się tam odznaczył. I on się nawet w filmie się troszkę odznaczył, tak że wiadomo było, o co chodzi. To taka konkretna postać, wyrazista. A tutaj taki... No zostawił nam te karty Illusion, ale powiem szczerze, to jakoś na mnie wielkiego... To takie karty, które po pokonaniu, każda karta tam z cechą Illusion musiała nam zostać i potem na podstawie tego, ile nam zostało, to coś tam musieliśmy robić w kolejnym scenariuszu. I powiem wam szczerze, jakkolwiek to było troszkę upierdliwe później, to w trakcie i po zakończeniu ja tak de facto nie czułem, że grałem Mysterio. No a potem przejdźmy do walki z Sinister Six.
I zobaczcie, co ja zrobiłem. No i czwarty scenariusz za mną i nie wiem, czy ja coś źle zrobiłem, czy o co chodzi, jeszcze pewnie zaraz to będę, mówiąc nad stołem, coś więcej tutaj mówił, analizował, ale nie wiem, serio jestem w szoku, bo generalnie zasada jest tutaj taka, że pojawił się ten side scheme, który trzeba ukończyć, żeby móc wygrać. Malwina pozdrawia. I teraz generalnie jest to wszystko spoko, tylko to jakoś tak w miarę łatwo poszło, bo tu wystarczyło na dwie osoby łącznie 20 żetonów zagrożenia usunąć. Dwiema postaciami. Miles Morales skończył z 8 zdrowia, Peter Parker 9 zdrowia. Przepraszam za efekty dźwiękowe w tle, ale to było naprawdę proste. Więc nie wiem, czy coś zrobiłem źle, no ale chyba dobrze skumałem, że tu musi... Trzeba po prostu to ukończyć i się wygrywa. No jest jak byk napisane. When the last threat is removed from the scheme, the players escape and win the game. No i więc się skupiłem, żeby usunąć threat z tego i wygrałem. Co jest trochę rozczarowujące, bo biorąc pod uwagę, że się walczyło z sześcioma tam z więcej niż jednym czarnym charakterem, to zapowiadało się to dosyć ciekawie. No nic, zobaczymy, co będzie dalej. I od razu, jak nagrywałem to, co widzieliście przed chwilą, to jeszcze byłem przed zadaniem pytania na grupie Marvel LCG Polska na Facebooku. Teraz już jestem po zadaniu tego pytania. I wiem, że tak, pomyliłem się. Musiałem się pomylić. Znaczy ja tego nie pamiętam, żebym się pomylił, ale ewidentnie musiałem się pomylić. Czyli jak umieszczałem zagrożenie na main schemie, to umieściłem po prostu chyba, ile tutaj jest? Poczekajcie. To jest ten... Gdzie ty jesteś? Light at the end. No właśnie. To jest 10 na gracza, ale na dole jest po prostu 10. Więc ja po prostu położyłem chyba 10 żetonów zagrożenia. No i faktycznie, ponieważ był to scenariusz i to mi się akurat podobało, to było w miarę ciekawe jak na start, nie? Na zasadzie, że pierwszy chyba scenariusz, w którym ja przynajmniej grałem od dawna, gdzie tak naprawdę zwyciężało się, jakby biliśmy te czarne charaktery na tyle, żeby nas nie uszkodziły, żeby nas nie zabiły, ale tak naprawdę skupialiśmy się na usuwaniu zagrożenia. Ja miałem parę fajnych kart i dużo kart mi wchodziło na rękę, które fajnie mi pomagało wykonywać akcję thwart, więc jakby to, że zagrożenie dosyć szybko i elegancko zdejmowałem. No ale ewidentnie zdjąłem to za szybko, bo to w dwie tury to rozpykałem, a to nie powinno być aż tak prosto i zresztą jak mnie tam podliczono w grupie na Facebooku, to ewidentnie mi wskazano, że no musiałem się pomylić. No, starałem się, ja a nawet się starałem, nawet pamiętam, że myślałem o tym, nie, jak podchodziłem do tej kampanii, że kurde, tyle razy grałem w Marvel Champions Solo, że no będę miał z samego przyzwyczajenia, będę prawdopodobnie popełniał takie głupie błędy. Więc skup się, Kaczmar, za każdym razem jak będziesz patrzył, liczysz to na gracza, bo teraz grasz dwiema postaciami, więc razy dwa wszystko. No ale musiało mi się pomylić. Natomiast w dalszym ciągu uważam, że ten scenariusz do najtrudniejszych nie należał. I w miarę łatwo, ponieważ mówię, no przyszło mi to rozpykanie go w dwie tury, dużo zdrowia mi zostało, więc no jeszcze jedna tura, jeszcze dwie tury może i by to wszystko jakoś poszło. No i tam nawet spotkałem się z głosami na grupie na Facebooku, że to jest mimo wszystko łatwy scenariusz. I jakkolwiek ciekawe to było, że... I to jest najciekawszy scenariusz w całej kampanii ewidentnie jak dla mnie, bo po pierwsze przełamuję ten schemat, że po prostu mam jeden czarny charakter, w który muszę naparzać. No to dodatkowo właśnie jest to całe skupienie uwagi na tym, żeby zdejmować żetony zagrożenia, a nie żeby atakować czarny charakter. Więc to zdecydowanie było najciekawsze. Aczkolwiek znowu po Mad Titan Shadow, znowu Marvel Champions zrobiło mnie w bambuko. W Mad Titan Shadow byłem przekonany, jak podchodziłem do tego, że Thanos będzie ostatnim złoczyńcą kampanii. Tutaj podchodziłem do tego tak, z myślą, że Sinister Six będą ostatnimi złoczyńcami kampanii. Ale nie. Sinister Six są piątym scenariuszem. Zresztą myślałem, że będzie tak, że będzie... W sumie spodziewałem się 7 scenariuszy, albo przynajmniej 6, czyli jakby jeden na każdego, każdy czarny charakter Sinister Six. Ale nie. Cała Sinister Six mnie zaatakowała w piątym, a w szóstym walczyłem z Venom Goblinem, z którym skończyłem w takim stanie. No i ostatni scenariusz zakończony. Ponownie. Nie było jakoś bardzo trudno. No trochę już w mordę chłopaki dostały. Musiałem się tutaj jeszcze leczyć. No ale generalnie się udało. Jeszcze za dużo nawet zagrożenia się nie pojawiło na tych miastach. Na tych częściach Manhattanu. No i jakoś, kurde, poszło. Trochę miałem allies, trochę ich straciłem, żeby mi pomogli. To jest tak naprawdę pierwszy minion, który się pojawił i nie zdążył jeszcze nic zrobić, więc ogólnie muszę powiedzieć, że żaden scenariusz tutaj nie był jakoś specjalnie trudny. I ten ostatni, właśnie Venom Goblin, ciekawy, fajny było z tym miastem i tak dalej, ale też bardzo trudny do pokonania nie był, zwłaszcza grając na tak, nazwijmy to, starej postaci jak nasz oryginalny Peter Parker. No więc widzicie, też w miarę łatwo mi poszło. Nie było, nie... Powiem wam tak, to jest chyba najłatwiejsza kampania, z jaką miałem do czynienia. To jest w ogóle... Nie ma co porównywać jak dla mnie, jeśli chodzi o chociażby takiego Ronana z Galaxy's Most Wanted, hashtag pamiętamy. To jest naprawdę, naprawdę... Ale I ja nie traktuję tego jako minus. Nie, ja powiem wam tak, ja się bawiłem dobrze przy Sinister Motives, bo to był troszkę taki oddech po tych epickich kampaniach, gdzie naprawdę, jak ja rozgrywałem tę kampanię, czy Czerwoną Czaszkę, czy Galaxy's Most Wanted, czy Thanosa, ja to wszystko, ja się naprawdę wczuwałem, ja czytałem te komiksy, ja się wczuwałem w tę historię i naprawdę Marvel Champions dla mnie samo w sobie jest dosyć, jest okej grą, jeśli chodzi o klimat, jest dosyć tematyczne, ale nie jest jakoś super klimatyczne, tak? To nie ma jakoś nie wiadomo jakiej fabuły. Natomiast te kampanijne dodatki, to dają Marvel Champions ten rumieniec klimatu. I to jest dla mnie ten właśnie, wtedy mi się gra w to Marvel Champions najlepiej, jak ja wiem, że rozgrywam jakąś konkretną historię. I powiem szczerze, po takich bardzo epickich, zwłaszcza po tym Mad Titan's Shadow, no fajnie było usiąść do czegoś, co było takim oddechem. Nawet wręcz myślę, że nie wiem, czy to nie jest dobra alegoria dla tego, nie wiem, czy to nie jest dobre, że tak powiem, odniesienie do tego, co powinno się teraz dziać z MCU, z kinowym uniwersum, gdzie mieliśmy tę epickość, ten rozmach. Może teraz właśnie fajnie by się skupić na takich skromniejszych, prostszych, bardziej indywidualnych historiach. Nie wiem, nie mówię, że jestem przekonany tego 100%, ale trochę mi tak to dało do myślenia. Więc jak do tego podszedłem w ten sposób, Sinister Motives było jak najbardziej w porządku. I mówię, a zwłaszcza jako fan Spidermana, fakt, że mogłem Peterem Parkerem i Milesem Moralesem naparzać po prostu się z tymi wszystkimi kultowymi złoczyńcami z komiksów Spidermana, świetna sprawa, nie powiem, że nie. To, co mnie troszkę rozczarowało, to tak, że mówię, okej, no nie oczekiwałem tej epickości, którą miałem przy Mad Titan's Shadow, ale nie ukrywam, że tam fajnie byli ci złoczyńcy rozwiązani. Hela, Loki, Corvus Glaive i Proxima Midnight. No po prostu kapitalne pomysły było na to, jak oryginalnie, jak ciekawie ugryźć ten scenariusz, żeby to nie było tak, że stoi ten czarny charakter, a ja po prostu do niego podbiegam i sprzedaję mu plaskacze. No. To jest po prostu... No, to nie jest aż takie już ciekawe. Po tylu scenariuszach rozegranych, to takie czarne charaktery nie są jakoś nie wiadomo jak ciekawe. A biorąc pod uwagę, że nawet z takim Venomem, który miał to Bell Tower, ja mogłem bez problemu to Bell Tower zignorować. No co wiecie, no ten Venom Goblin, okej, no miał, latał i tam zarażał te dzielnice miasta, ale to też w miarę łatwo szło mi pokonać. Więc w dalszym ciągu jakby ideą było to, dobra, pamiętaj, pilnuj tego, żeby tu się za dużo nie zadziało, ale mimo wszystko po prostu naparzaj Goblina. Więc Z jednej strony okej, cieszę się, że dostaliśmy taki trochę oddech po cięższych tematycznie kampaniach, ale mówię, miałbym nadzieję na coś ciekawszego niż po prostu czarny charakter, do którego podbiegam i go leję po mordzie i koniec scenariusza. A momentami tutaj tak się czułem, zwłaszcza przy Sandmanie, Venomie i Mysterio. To jest moje wrażenie, mówię, no ja gram na tym łatwiejszym, muszę chyba zacząć grać na ekspercie, bo to nie ma sensu. Gram trochę w tym łatwiejszym trybie, miałem bardzo dużo farta, jeśli chodzi o dociąg kart w wielu momentach, aczkolwiek też zobaczyłem jedną rzecz. Spider-Man nie jest ten pierwszy, Peter Parker, nie jest jakąś turbomocną postacią. Ta jego talia nie jest jakoś wybitna. Jest fajny ten cios, gdzie zadajemy 8 obrażeń za 3 zasoby. Okej, spoko. Jak to się pojawiało na ręce, to <laughs> nie było opcji, żebym z tego nie skorzystał. Ciocia May jest kozacką kartą, bo zagrywamy ją za jeden zasób i potem jak jesteśmy w formie alter ego, używamy jej i odzyskujemy 4 punkty zdrowia. Więc wow. To ciocia May i miałem chyba dwa scenariusze, gdzie ciocia May mi weszła na rękę. Ciekawie zabrzmiało. Więc chociaż jakby to była Marisa Tomei, to no, nieważne. <laughs> Więc powiem wam, że to naprawdę to była dobra karta za bardzo, bardzo tania karta. Ale muszę powiedzieć, że ogólnie to tak jak ostatnio gadałem z Pandą, że te nowe dodatki, te postacie nowe do Marvel Champions wydają się troszkę OP, tak z tym to widać właśnie, jak się zagra znowu jakąś z tych starszych postaci, nie? Bo tutaj naprawdę nie mamy takiego wyżyn, którym po prostu możemy runda po rundzie ostro sklepać te czarne charaktery, nie? Więc taka ciekawa obserwacja. Więc ogólnie tak, ale może trochę za bardzo chcieli nam dać odetchnąć. Rozumiem, że chcieli nam dać odetchnąć, dziękuję za to, udało się, dobrze się bawiłem, ale myślę, że troszkę za bardzo nam dali odetchnąć i myślę, że mogli wprowadzić trochę więcej różnorodności w to, jak gramy z poszczególnymi czarnymi charakterami, a nie tylko w ten scenariusz Sinister Six. W dalszym ciągu to jest Marvel Champions, słuchajcie. To jest Marvel. <laughs> Tu się nic nie zmienia. Ja to kocham. Ja to uwielbiam, Marvel Champions. Nie mogę się doczekać kolejnego dodatku kampanijnego, już zapowiedzianego Mutant coś tam. Więc będą mutanci. W końcu wchodzą mutanci, pojawiają się mutanci i mam nadzieję, że będzie Wolverine, Storm, Jean Grey. Wszyscy mam nadzieję, że tam się pojawią. Tyle. Piszcie w komentarzach, czy już gracie w Marvel Champions. Jeżeli nie, to czemu nie? I piszcie w komentarzach, co wam się podobało, czy graliście w ten dodatek, który złoczyńca wam się tutaj najbardziej podobał i jak bardzo czekacie na kolejne dodatki, na które i jaką postać byście najchętniej zobaczyli kolejną jako hero pack. Ja mówię koniecznie Deadpool, pod warunkiem, że będzie zrobiony tak, jak Deadpool byłby zrobiony.
Nie musi nawet być, że tak powiem, brutalny. Na zasadzie nie oczekuję, że będą przekleństwa na tych kartach, chociaż wygwiazdkowane by mogły być i nie musi być tam krew. Nie, tego nie muszę mieć. Ja kumam, że to jest gra karciana dla młodzieży, okej, tego nie muszę mieć. Ale to, żeby tam zagadywał do nas i robił różne śmieszne akcje, to potrzebuję. Tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dziękuję raz jeszcze wydawnictwu Rebel za podesłanie mi dodatku do recenzji. Przypominam Wam o grupie na Facebooku. Link do tej grupy macie w opisie. A póki co bardzo serdecznie Was pozdrawiam i tradycyjnie zapraszam Was do subskrybowania, komentowania, lajkowania, ale przede wszystkim do oglądania i do grania. Dzięki wielkie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć! Jeżeli gra Ciebie zainteresowała, poszukaj jej w ofercie sklepu aleplanszówki.pl. Najlepsze ceny, najlepsza obsługa.